Akcja Mama w Szkolnej Ławce to akcja, która ma pokazać młodym dziewczynom, nastoletnim tak naprawdę, że ciąża to nie jest koniec świata. Wiadomo, przypadki są różne, natomiast najważniejsze są chęci pójścia do przodu, brnięcia nie w dół, tylko do góry. My akcją Mama w Szkolnej Ławce chcemy pokazać tym młodym dziewczynom, którym przez moment zawalił się świat, że to nie jest jeszcze koniec, że jeżeli jest w nas dużo dobrych chęci, chęć walki przede wszystkim, to można wychować fajnie dziecko, tylko przygotowując się do tego w trochę innych warunkach. My chcemy wspierać te mamy, pokazywać im, że edukacja jest ważna, że ważne są umiejętności, które potem się przydają, bo te umiejętności i ta wiedza da im szansę założenia czy też utrzymania samodzielnie tej małej rodziny, którą tworzą. Da, da im poczucie bezpieczeństwa, poczucie siły i poczucie pewnej wartości, która jest bardzo istotna, żeby wychować potem fajnego małego człowieka. Więc Mama w Szkolnej Ławce to projekt, który będzie, który już dziś tak naprawdę startuje i będzie się opiekował dziewczętami pomiędzy trzynastym a siedemnastym rokiem życia. Dziś będziemy mogli się już pochwalić, że mamy pierwsze trzy podopieczne. Na razie jeszcze nie będę zdradzać, na jakim jesteśmy etapie. Ważne jest to, że każda pomoc ze strony fundacji będzie pomocą indywidualną, czyli będziemy dopasowywać program pomocy do potrzeb matki, bo najważniejsze jest, żeby pomagać tak, jak potrzebuje pomagający, a nie tak, jak nam się wydaje, że najlepiej byłoby. Mamy są ambitne i mają chęć walki i to jest nasz główny argument do tego, żeby one były w tym programie. Natomiast jakie będą następne, czekamy, bo chcemy, żeby te mamy, które rzeczywiście chcą walczyć, zgłaszały się do nas. My nie będziemy dawać bezpośrednio banknotów zainteresowanym. My będziemy dawać wędkę po to, żeby każdy mógł złapać swoją rybę i chcemy, żeby ona była jak największa. Firma Mustela, która w swojej misji od wielu lat ma chęć, w ogóle pomaga, ma własną fundację i od wielu lat wspiera matki w pielęgnacji i w wychowaniu dzieci. Jest partnerem tej akcji, bo tak naprawdę to oni, jako firma, która współpracuje ze mną, gdzieś przyszli do mnie z takim pomysłem i ten pomysł zaczął się krystalizować, rysować. Trwało to oczywiście dosyć długo, natomiast już dziś możemy się pochwalić, że Mama w Szkolnej Ławce to program, który wystartował.
Są trzy młode, nastoletnie mamy, które mam nadzieję, że za rok, może za dwa, będą genialnym przykładem, takim human story z happy endem <laughs> dla wszystkich tych, którym w pewnym momencie życie się może zawalić po zrobieniu testu ciążowego, w momencie, kiedy PESEL jeszcze pokazuje, że mamy naście lat.